Cześć miśki, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie on trochę inny, ponieważ obejrzymy sobie zwiastun do nowego spin-offa Palworld. Powiem Wam, że sama się zdziwiłam, bo oni, oni robią jakieś dziwne manewry, w sensie zrobili dating simulator i ja sobie myślę, no nieźle, że możesz sobie flirtować z palsami, więc ym, już mnie nic nie zdziwi, a teraz nagle wypuszczają zwiastun do gry, w której mamy farmę i po prostu nasze palce zajmują się farmą, więc ja jestem bardzo ciekawa, ponieważ lubię takie gry jak Stardew Valley, Fields of Mistria. Zatem nie przedłużając, oglądamy zwiastun. Hmm, zobaczymy, co tu się będzie działo. Och, już ranek, poranek. Hmm. Gdzie moje przytulne wiejskie życie? Wszędzie jest błoto. A, nie czas na, na czekanie. Okej, musi jakiś dług spłacić. Okej. Wygląda fajnie. Teraz tutaj bawią się palcy. O. Możemy szczyt, zbierać jajka i... O, jakieś wybuchowe. O, petalia. Jakaś Anubis i Croagio. Nie wiem. O, jakiś event chyba. Hmm. Wszystkie palce słuchają. Możemy kopać, łowić. No, czyli taki standard. A to, to, to nie wiem co to. <laughs> Nie wygląda zbyt przyjaźnie. Widzisz, czym ta gra mi się kojarzy, ale to zaraz wam powiem. O! Tu jakiś dziwny pan. Mhm. O, pory roku się zmieniają. Jak fajnie. To na pewno coś nowego. Byłoby super, gdyby... O! Gdyby dodali to do Palworld, że mogą być różne pory roku. Palfarm. Mhm. Hmm. O, pingwinek. Jesteś świeżaczkiem, który się wprowadzisz. Jestem pewny w moim umiejętności czytania ludzi. No i złapał. Nie. No i dobra, omówimy sobie teraz tak pokrótce, co tu się wydarzyło. Mamy Katiwię, który no nie jest za bardzo zadowolony ze swojego życia na farmie, ale chce tu zostać, dopóki nie spłaci długu, więc jestem ciekawa, o jaki dług chodzi. Czy coś podobnego do Animal Crossing. Ja osobiście nie grałam w Animal Crossing, ale zawsze ciekawiła mnie ta gra i między innymi dla niej chciałam kupić Nintendo, choć um, no nie kupiłam ostatecznie, wybrałam Steam Decka.
A dalej. On sobie tutaj wychodzi na farmę. I jest farma. Mi się wydaje, że to będzie taka zautomatyzowana farma. Tutaj mamy palsy, które po prostu pomagają polu. Ciekawe, czy oni wszyscy zostali jakoś złapani. No nie wiem tego. Um, co dalej? Jest jakieś miasteczko, one sobie tutaj luzem chodzą. Um, co jest ciekawe, no może będziemy je mogli łapać. Tu mamy naszą farmereczkę. Zmienia, jest jesień. Ale ładnie to wygląda, takie listki. Tu już można widać, że różne rzeczy robić z palsami, doić krówkę, prać wełnę, jajeczka, no to spoko. Tak jak typowy Farming Simulator. Mm. To mnie ciekawi. Tutaj mamy kwiecisty sklep, florystę. No, po prostu sklep z kwiatami. Kwiaciarnia, o, przypomniałam sobie. Mm. Mm. Jakiegoś N P C-a. Mhm. Nie wiem, czy będzie można z nimi flirtować. <laughs> To trochę dziwne, ale um, whatever. Mm. Ten mnie ciekawi. Master. <laughs> W opalaniu, no. Croagiro. Mm, myślę, że fajnie by było, jakby można było się od niego czegoś nauczyć. Później mamy ten event. I na końcu te kopalnie i pokazanie tych pór roku. No, czyli takie, o właśnie ten typo, no wygląda creepy. Jakaś plaża, no wszystko wydaje się być obiecujące. Nie wiem, no wypadałoby, żeby w tej grze był jakiś cel. Z tego co pamiętam, no to w Palworld mm, no mamy jakieś N P C, ale te dialogi są takie nijakie, bym powiedziała, i nie ma takiej fabuły jakiejś większej, żeby się zżyć z tymi N P C-ami. Przynajmniej no ja na, na tyle, ile gram w tą grę, a mam trochę godzin, to nie było czegoś takiego, żebym się zżyła. To ta babka mnie zastanawia, czy to jest N P C, czy co to. No bo ona się pojawiała w animacjach, więc nie wiem, ciężko powiedzieć. Idą tu do ołtarza? Udzielają im ślubu, czy co? Ona była w tym chyba Dating Simulator. Ja w końcu nie wiem, czy ten Dating Simulator to był na pierwszego kwietnia, no ale nie wiem w końcu. No i mamy tą dziwną scenę. No.
Trochę mroczne. Łapiemy, żeby byli naszymi, naszymi służącymi. No więc na pewno nie będzie to mm, aż tak cozy game. No ale trudno. Jest to na pewno coś ciekawego. I to, co, z czym mi się to kojarzyło, ogólnie całe Palworld, to było, był kiedyś taki serial, to takie były zwierzątka, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi i tam po prostu było tyle krwi, tyle wszystkiego w takim opakowaniu, że było słodkie. No, to było też niezłe. Dobra, przechodząc do podsumowania. Czy będę grała w Palfarm? No pewnie, że tak. Spróbuję zrobić taką krótką serię, jak wyjdzie gierka. Coś nowego, coś świeżego. Palworld już trochę z nami jest, więc myślę, że takie odświeżenie tej gry byłoby całkiem fajną opcją. Plus myślę, że mm, jeśli wyjdzie ta gra z Dating Simulator z palsami, no to dla beki mogę zagrać. <laughs> Nie na poważnie, serio. Bo ta gra chyba miała wyjść na Prima Aprilis, ale nie jestem do końca pewna. Mm, więc myślę, że to by było na tyle. Mm, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, dbajcie o wasze pale i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!